Ale witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, sub, dzwoneczek, like, a już bez przedłużania zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam mój serwer. No, od razu mówię, że jak się na... Znaczy no, świat, świat to serwer. Paczki zasobów i tutaj mamy specjalne zasoby świata. No i właśnie tutaj, jak widzicie, mam na pasku takie niebieskie, na serduszkach mam takie trochę żółte. No. A, już wiem, co straciłem coś na tym świecie. Ostatnio ogarnąłem taką jedną rzecz na komendach, yy, że hop, jak widzicie, na shifcie nie mogę iść dalej. No, co tam jest? O. Wiecie? O. No i <laughs> taka fajna rzecz. Mm. <laughs> Tak, ale w dzisiejszym odcinku będą komendy. Podstawy komend. Na przykład trigger sklep. Teraz mam sklep, nie? Normalnie mam sobie skrzynię epickiego gracza. Hmm, zaraz już tego nie będę miał. No już tego nie mam. Albo chociażby trigger pochodnia lep. I to działa tak samo jak z tamtym dirtem, z którym przenikałem, że to nie jest na set bloku robione, że, że jakiś blok mi może zniknąć przypadkowo, tylko po prostu na falling bloku. To jest summon falling block. No. Yy, pochodnia lep. Function jeden A T P pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. No, ogólnie tak wygląda. No. Yy, ten mechanizm na przykład odpowiada za bossbara, który zaraz pewnie wam się tutaj wyświetli. Takie c-, będzie takie dźwięk. No, tutaj mamy tego villagera, który się teleportuje jako, jako sklep. Czekajcie. Mm, czekajcie. Dobra, przepraszam was bardzo, już jestem. E, a więc przechodząc do tematu, tutaj mamy tego villagera. To jest jako sklep. E, pokażę wam to, co mam nadzieję, że będzie bez praw autorskich. E, uwaga, o, na spawnu są super op itemki. To zaraz wam to pokażę. To nie ma praw autorskich, to postaram.
Dobra, to jest po prostu to, że daje nam um, play sound, um, Minecraft, dwukropek music i to jest trzynaście. Tak? A, voice małpa A. Dobra, to jest na pewno kaczka. Dobra, i będziemy sobie tak z tym grać.
Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma.
Nie no. Jakby co, to to nie są wszystkie komendy, jakie są na tym świecie. A więc pokażę wam te super O P itemki, bo bardzo was to pewnie zastanawia. Survival O P itemy, nic nie mam. Jest w skrzyni. Klik. O, no i sobie to mogę wziąć, jak na przykład chcę być uzbrojony. Wow. Wow. No więc tutaj rzeczywiście są wow, super O P itemy. No jak sobie już wzięliśmy to, co mieliśmy, to po prostu ten. Ja sobie to Game Mode Creative, proszę mi w tle nie gadać. Ym, no i właśnie dzisiaj... Cio! No i dzisiaj pokażę wam, jak klonować. A więc... Mamo! Nie rozumiesz, że nagrywam? No i teraz... O, jeszcze pewnie was to zastanawia. To jest zwykła marchewka na patyku, to jest przedmiot administracyjny. Jeszcze to speeda dawało, ale speed się zepsuł. Jak sobie przytrzymam prawym, to po prostu lecimy do góry, nie? Fajne takie. Jest automatycznie tekstur pack, nie? Więc ten. Pokażę wam, jak klonować. Na przykład, no jak chcecie mieć cztery zamki, a zbudowaliście jeden. Zbudujmy sobie już tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Ej, B, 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 B. Dobra, jak mamy coś takiego, teraz zbudujemy sobie coś takiego i piszemy tutaj ukośnik clone, tab, tab, tab. I teraz lecimy do tego miejsca, żeby to było jako kwadrat. Znowu tab, tab, tab. Oczywiście strzałka do góry, poprzednia komenda. I teraz lecimy na przykład tutaj. Strzałka do góry i tab, tab, tab. Co? Tab. O, no i jak widzicie, mamy tą samą budowlę. Tylko proszę was, nie zepsujcie to w taki sposób.
Na przykład w taki sposób, że tutaj macie tam ten wieżę, no i robicie w tych <laughs> koordynatach, bo wtedy to wam się świat zepsuje. No, ale ogólnie tak się klonuje właśnie. Teraz pokażę wam, do czego to może się przydać. Na przykład jak chcecie, no tak jak mówię, na przykład macie jeden domek i drugi. Ale na przykład jak macie dwie takie te, tutaj mamy w którą stronę, to jest w tą. No więc bierzemy sobie tutaj, mm, tu, slonę, lecimy tam, tutaj, slonę i teraz lecimy tutaj i slonę. Dobra. No i właśnie o tym mówiłem, żebyś się, bo to właśnie dziwnie jest, że czasami jest pierwsze zaznaczenie, a czasami drugie, więc to jest kompletna masakra, jak się <laughs> pomylicie. Serio. Dobra, dajmy sobie to może tutaj. Dobra. <laughs> Co ja teraz odkryłem, nie? Slonę. Klonujemy sobie to tu. Teraz tu. Okej. To jeszcze tutaj bym prosił. I teraz to drugie. O to. Dobra. Teraz to tu. Okej. Ja sobie to wezmę. I zrobię tam jeszcze długo. To będzie lecieć. Ja sobie tak zrobię. O, po prostu zróbmy tutaj ścieżkę. O, pyk. Właściwie to teraz się bawię. <laughs> Pyk. Pyk. I lecimy tu. To jest na pewno w tą. Więc lecimy sobie tu, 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 tu. Teraz tu. No. I właśnie tak wygląda klonowanie. Tak może wam się przydać, jak na przykład nie chcecie budować. No właśnie. No, tak jak ja teraz tego użyłem.
No i właśnie mamy takie długie linie. Ja może wam pokażę minigrę. Tutaj jest coś takiego. Możemy sobie, tutaj pojawiają się automaty. <laughs> Mamy dwóch villagerów. Co? Tutaj jest to samo, te same villagery. No i teraz możemy, jak już będziemy mieli całkiem dużo tego, możemy sobie to wziąć i za to i za to dostajemy blok diamentu i za to możemy sobie tutaj go położyć. No i teraz on będzie nam tutaj robił diamenty. I za diamenty możemy sobie kupować lepsze rzeczy. No i właśnie jeszcze planuję zrobić, żeby było więcej wysp. Tutaj jak się zniszczy, to po prostu będzie drużyna czerwona wyeliminowana. I tutaj pomarańczowa. I teraz można to wyłączyć i wszystko powraca do stanu pierworodnego. Proszę mi nie gadać w tle. Dobra, będę mówił bardzo głośno, z tego powodu, że mi gadają w tle. Teraz pokażę wam trigger, jak tego używać. A więc... Która jest godzina? A więc będziemy potrzebowali yy, scoreboard, player, objectives, add, na przykład yy, yy, latanie, trigger, trigger jest. I teraz możemy zrobić, bierzemy sobie command blocka i robimy sobie scoreboard players enable Majkerrr oczywiście, no i latanie. Zawsze aktywny dajmy. I teraz możemy pisać trigger latanie. No i nam to na razie nic nie daje. Teraz możemy wpisać execute add małpa a scores równa się yy, latanie równa się jeden run effect give małpa a levitation jeden jeden i true. I teraz ym, Game mode creative. Halo. Game mode spectator.
Trigger e, latanie set zero. Game mode creative. Teraz kopiujemy, dajemy tu i zero i e, to jest nawet niepotrzebne. No i teraz jak piszemy trigger latanie, dostaniemy latanie, znowu trigger latanie i nie dostaniemy latanie. Może nam się przydać. Hmm. Czasami nie działa i trzeba set jeden wpisać. Tam, ile ustawiliście. No, no i to jest całkiem fajny prank. Możecie sobie polewitować. Jak latacie, to to wam nie zadziała. Na creative jak latacie. Yy, dajmy tutaj, co to jest? Na sekundę dajmy z trzydzieści, dajmy. Myślę, że będzie o cholercia. Przepraszam bardzo za odgłosy w tle. No i właśnie teraz można trigger latanie set zero. No. A więc jeszcze mogę wam pokazać, jak wstawiać bloki. Set block yy, iron. <laughs> Acacia, podłoga sign, yy, tekst jeden, dwukropek, tekst, dwukropek, elo. O. <laughs> No. Yy, JSONa nie polecam się bawić. No i ostatnie, czego was nauczę, to jak dać taki team, żeby mieć na przykład właściciel. Yy, team. Przykro mi, bo komend nie będzie w opisie. Będziecie musieli sobie przepisać. Team ad administrator. Yy, team modify administrator, na przykład kolor red. Teraz dołączmy join administrator. Mamy czerwony nick, jak widzicie. I teraz możemy sobie wpisać team modify administrator prefix, czyli to, co ma być przed nickiem. Teraz zróbmy sobie JSONa, tekst. Możemy zrobić po prostu admin, coś takiego, admin, Yy, pyk. I mamy po prostu admin. Ale jak chcemy się bardziej w to pobawić, to możemy zrobić tekst, dwukropek, yy, pyk, przecinek, kolor, dwukropek. Dajmy na przykład yellow, przecinek, bold, czyli pogrubienie na true. Możemy dać jeszcze obfuscated, ale <sighs> ekstra. Robimy pyk, tekst, dwukropek, admin. Możemy to zrobić na kolorowo, ale to już dużo zabawy. Jak widzicie, tutaj jest admin na kolorowo. Admin, przecinek, kolor. Musimy to robić w ekstra oczywiście, żeby było ten. Kolor, dwukropek, blue, przecinek, ekstra, dwukropek, tekst, dwukropek, yy, pyk, przecinek, kolor, dwukropek, green. I zaraz pozamykajmy. No i mamy admin. Elo. Admin Majkerrr, jak widzicie. A jak nie chcemy, to team remove administrator, team join właściciel i mamy znowu właściciel. No, no i teraz, a jeszcze mogę wam pokazać, yy, poczekajcie, yy, mogłem tego nie usuwać. Team modify administrator prefix. Możemy, patrzcie, możemy sobie coś takiego zrobić. Pyk. I teraz możemy sufiks i w drugą stronę. I teraz elo. I zamiast zwykłe Majkerrr to mamy takie dziwne nawiasy. Albo patrzcie. Eee... O! Nie, dobra. Nieważne, team remove administrator, team join właściciel. No, także to by było na tyle. I w sumie to tyle. Elo.